W dzisiejszym filmie pomogę Ci przejść z kogoś, kto cały czas używa dyscypliny i nienawidzi swojej pracy, do gościa, który kompletnie ją kocha, uwielbiasz pracować nad tym, nad czym wcześniej nienawidziłeś pracować i teraz nawet ciągnie Cię do tego coraz bardziej. Chcesz coraz bardziej pracować, coraz więcej pracować. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem. A w dzisiejszym filmie przedstawię Ci, jak możesz sprawić, żeby produktywność nie wymagała żadnego wysiłku. Zjedź teraz na dół i kliknij przycisk subskrybuj, żeby do nas dołączyć. No więc już bez zbędnego gadania zaczynajmy. No więc mamy dwa typy produktywności, których możemy tutaj używać. Pierwszym z nich jest produktywność jeden kropka zero i drugim z nich jest dwa kropka zero. No więc czym jest produktywność jeden kropka zero? Może zacznijmy od tego. No więc produktywność jeden kropka zero to jest ta produktywność, gdzie używasz dyscypliny, robisz co masz robić, nieważne jak się czujesz, no i takiej tak właściwie to, co każdy robi. Jest to bazowane na właśnie dyscyplinę, nie na zabawie ani nic w tym stylu, tylko po prostu myślisz sobie, ok, mam to zrobić, więc to zrobię, nie ma to kompletnie znaczenia jak się czuję, tylko po prostu robisz co masz robić. No i teraz korzyści produktywności jeden kropka zero są dokładnie takie same jak produktywności dwa kropka zero, tylko że tutaj jest właśnie ta jedna wada i musisz używać dyscypliny, musisz cały czas mówić sobie, rób tą ciężką pracę, nawet jeśli ci się nie chce. I cały czas musisz sobie to mówić, cały czas musisz to robić i kompletnie nie chce ci się tego robić, ale i tak musisz to robić. Cały czas używasz tej dyscypliny, cały czas używasz tej siły woli, żeby iść dalej. Więc teraz przejdźmy do tego, czym jest produktywność dwa kropka zero. Mianowicie tutaj opieramy produktywność i bycie produktywnym na zabawie i na tym, żeby faktycznie czuć się dobrze. I bardziej opieramy to na tej takiej wewnętrznej motywacji. O co chodzi, to mamy dwa typy motywacji. Pierwszą z nich jest ta wewnętrzna, czyli po prostu chcemy robić coś, bo po prostu to lubimy. Czyli na przykład ja nagrywam ten film nie z tego powodu, że się zmuszam, tylko po prostu chcę to zrobić. I drugą, czyli zewnętrzną, jest to, że teraz na przykład nie chce ci się tego robić, ale myślisz, że za miesiąc będziesz miał jakąś nagrodę. Czyli na przykład zmuszałbym się na, do nagrywania tego filmu i za miesiąc patrzyłbym na przykład, aha, ale za miesiąc będę miał na przykład czterysta subskrypcji. A jakie są jej wady? No tak właściwie nie jestem w stanie do niczego się przyczepić. Byłem na tym typie produktywności już przez jakieś dwa trzy miesiące i no szczerze <laughs> nie mam do niczego się przyczepić, nie ma myślę żadnych wad. No bo jakie mogą być wady, gdzie twoja praca jest przyjemna, chcesz coraz więcej pracować, przez co stajesz się coraz lepszy. No gdzie, gdzie tu są wady? Więc teraz jak możesz przejść z produktywności jeden kropka zero do produktywności dwa kropka zero? No więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest posiadać odpowiedni poziom wyzwania do poziomu twojej umiejętności. O co chodzi to? Pamiętam, kiedyś grałem w taką grę jak Nostale, może ktoś tutaj będzie ją kojarzył. To jest taka gra, no, gdzie masz swoją postać, podnosisz jej poziom i wchodzisz na wyższy poziom przeciwników. Na początku, gdy zaczynałeś grę, no to co się działo, to nie mogłeś iść na jakiegoś ostatecznego bossa albo na jakieś zombiaki, albo gdzieś na pustynię, tylko musiałeś ekspić na kurczakach. Jeśli na przykład pierwszy raz idziesz na siłownię, no to nie idziesz i wyciskasz sto kilo na klatę, nie? To, to by było kompletnie bez sensu. I tak samo jest ze wszystkim, co robimy tak właściwie. Jeśli na przykład powiesz sobie, że chcesz nagrać film, który dostanie milion wyświetleń, no to niby możesz to zrobić, niby jest to możliwe, ale chodzi o to, że twoje wyzwanie jest gdzieś tu, a twój poziom umiejętności jest tutaj, bo jesteś początkującym. Nie masz umiejętności, żeby to zrobić. I teraz jako początkujący musisz oczekiwać jak najmniej. Musisz myśleć sobie, ok, jestem noobem, mam level pierwszy, więc muszę expić na kurczakach, więc na początku idziesz na kurczaki, czyli nagrywasz jakiś chujowy film, później, nie wiem, robisz powiedzmy pięćdziesiąt takich filmów, wbijasz następny poziom i później wchodzisz na wyższy poziom i myślisz sobie, dobra, może nagram po prostu ten film, ten sam film dwa razy, żeby był lepszy. No więc robisz to, później nagrasz pięćdziesiąt takich filmów, później wchodzisz na jeszcze wyższy poziom, później myślisz sobie, o, może zacznę robić miniaturki i myślisz sobie, robię miniaturki i po prostu z czasem to zwiększasz. Ale jeśli jako początkujący, jako noob level pierwszy chciałbyś od razu zacząć to wszystko robić, no to to kompletnie nie miałoby sensu, nie? No nie dałbyś rady, po prostu to jest niemożliwe. Bo nie dość, że nie wiesz, jak się nagrywa, nie masz pojęcia, co masz robić, no to jeszcze tyle rzeczy dochodzi, że jesteś po prostu zbyt przejęty tym wszystkim. Więc jak na przykład zwiększyć poziom wyzwania w nagrywaniu? No bo na siłowni jest to bardzo prosto zrobić, w grze wideo też, no bo idziesz po prostu na cięższych przeciwników, ale no przy nagrywaniu albo przy takim pisaniu w jaki sposób niby można to zrobić? To tutaj musisz czegoś się nauczyć i starać się tego używać. Czyli na przykład powiedzmy, że nauczę się od kogoś, żeby więcej patrzeć w kamerę. I na przykład postawię sobie takie wyzwanie na jakiś film. I teraz moje wyzwanie poszło do góry, bo powiedzmy, że moja umiejętność jest tu i wyzwanie jest tu i byłoby to zbyt nudne. I teraz na przykład powiem sobie, więcej patrz w kamerę, no to teraz mam wyzwanie tutaj. Mam faktycznie coś, na czym mam się skupić. Drugą rzeczą, którą musisz zrobić, jest to, żebyś sprawił, żeby to była gra ze samym sobą. W książce Feel Good Productivity autor, czyli Ali Abdaal, mówi o tym, że on właśnie sprawił, że siłownia jest taką dla niego grą i co zrobił, to zaczął śledzić to, ile podniósł wagi. Co chodzi, to są takie aplikacje, które śledzą ci, no ile podniosłeś wagi, nie? Czyli na przykład zrobiłeś dziesięć powtórzeń po, na pięć kilo, no to masz pięćdziesiąt kilogramów. I to później pokazuje ci taki wynik na samym końcu tego treningu. I co on zaczął robić, to on zaczął trenować i zaczął tak próbować pobić poprzednią wersję samego siebie. No i jak pomyślisz sobie, to tak w sumie jest w grach wideo, starasz się po prostu stawać się cały czas lepszym. No i właśnie o to tutaj chodzi. I ja tak samo robię z takim treningiem Adonisa, który każdego dnia robię. Po prostu staram się pobić swój czas, który miałem wcześniej. Moim najlepszym czasem było chyba no piętnaście minut czterdzieści pięć sekund jakoś tak, więc w grze zawsze jest takie coś jak taki wynik, nie? I musisz znaleźć taki wynik w właśnie tym zadaniu, które chcesz tak zgamifikować. To właśnie czas, może być to ile czegoś zrobisz, może być to jak długo wytrzymasz w czymś. I po prostu znajdź jakiś wynik, który będziesz śledzić i staraj się pobić swój poprzedni wynik, który miałeś w tej grze. I w ten sposób to będzie dla ciebie taka gra samym sobą, będziesz rywalizował ze samym sobą. Następną rzeczą jest to, żebyś sprawił, żeby to było zabawne.
Ja pamiętam, że czytałem właśnie tą książkę Feel Good Productivity w czasie, gdy kompletnie już nie wiedziałem, co mam robić ze swoim życiem. Nie chciałem kompletnie już nagrywać filmów ani nic takiego robić. I chciałem po prostu żyć takim życiem, nie wiem, jakiegoś mnicha, który w sumie nic nie robi, nie pracuje nad niczym i ma takie nudne życie. Pamiętam, że nie chciałem za bardzo przestawać nagrywać, ale każdy film, nagrywanie każdego filmu, edytowanie go i tak dalej, to po prostu była jakaś kara i po prostu nigdy nie chciało mi się tego robić. I zapytałem się właśnie wtedy, jak wyglądałoby to zadanie, jeśli byłoby ono zabawne. Wtedy pamiętam, że znalazłem jeden powód, dla którego nie chciałem nagrywać filmów, a był to temat, o którym nagrywałem. Nagrywałem o takim ogólnym samorozwoju, nie lubiłem za bardzo o tym nagrywać filmów. Wiadomo, czasem na przykład chcę nagrać jakiś film o czymś innym niż produktywność, ale pamiętam, że właśnie wtedy powiedziałem sobie, okej, o czym chciałbym nagrywać? Właśnie pomyślałem sobie, no w sumie chciałbym nagrywać o produktywności i to zacząłem robić. I teraz mam więcej zabawy z nagrywania filmów niż kiedykolwiek. Więc zapytaj się, jak wyglądałoby to zadanie, jeśli byłoby ono zabawne. Czwartą rzeczą jest to, żebyś sprawił, by to było łatwe. Widziałeś pewnie, jak na przykład ktoś chce zacząć chodzić na siłownię, nie? Mówi ci, od jutra zaczynam chodzić na siłownię i widzisz ich, którzy w ogóle nie są przygotowani, nie wiedzą nawet, co wziąć na siłownię. Musisz zacząć przygotowywać się do tego, co chcesz faktycznie zrobić. Jeśli ja chcę nagrywać filmy z rana, no to po prostu wezmę sobie to wszystko, czego potrzebuję, czyli statyw do telefonu, telefon, kabel i wezmę to wszystko, przygotuję sobie to na jutro, żebym jutro mógł wstać i po prostu to wziąć i nie musieć szukać tego wszystkiego po całym pokoju. Bo gdybym musiał tego szukać, no to tak mniej chciałoby mi się to robić, nie? Tak byłbym bardziej zniechęcony, bo musiałbym tego wszystkiego szukać. Musisz zredukować ten wysiłek potrzebny do zaczęcia i gdy to zrobisz i twój nawyk będzie łatwy do zaczęcia, no to naturalnie będziesz chciał go więcej robić. Bo jeśli powiedzmy pójście na siłownię byłoby proste, czyli musiałbyś tylko wziąć swój plecak, wyjść z domu, wsiąść do auta, pojechać na siłownię, zrobić trening i wrócić do domu, to, to, to brzmi o wiele prościej, niż gdybyś miał się spakować i zrobić to wszystko, no to by zajęło trochę za długo, nie? I ostatnią rzeczą jest to, żebyś zdeterminował, jaką osobowością jesteś. I teraz przeczytam osiem osobowości, które, które są w tej książce Feel Good Productivity. No więc zacznijmy z pierwszym. Pierwszym jest kolekcjoner. I kolekcjoner lubi zbierać, organizować i lubi zadania takie jak szukanie jakichś rzadkich roślin. Drugą osobowością jest rywal. Lubi sporty i zawsze próbuje wygrać. Na pewno znasz kogoś takiego. Trzecią osobowością jest poszukiwacz. Lubi wędrować, odkrywać nowe miejsca i rzeczy. Czwartą jest twórca. To jest coś, co myślę mi pasuje. Znajduje zabawę w robieniu rzeczy, może spędzić wiele godzin rysując, robiąc muzykę i tym podobne. Na przykład nagrywanie filmów albo robienie filmów. Piątą jest opowiadacz, ma aktywną wyobraźnię i używa swojej wyobraźni, żeby zabawiać innych, lubi pisać, tańczyć, lubi teatr i gry roleplay. Szóstą jest żartowniś, chce sprawić, żeby ludzie się śmiali, robi pranki i tym podobne, czyli <laughs> takiego kogoś na pewno też znasz. Siódmą jest dyrektor, lubi planować, organizować i prowadzić innych. I ósmą jest kinesteta, lubi ćwiczyć, lubi robić coś ze swoim ciałem. I znajdziesz taki dokument w opisie tego filmu, w którym wypisałem te właśnie osiem osobowości.
I będziesz w stanie zdecydować, którą z nich jesteś. I w ten sposób sprawisz, że produktywność nie będzie wymagała wysiłku. Także no, to było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. Jeśli potrzebujesz pomocy z Twoją produktywnością, to możesz kliknąć pierwszy link na dole. Najlepszym momentem na zmienienie Twojego życia było wczoraj. Drugim najlepszym momentem jest teraz.